Siemka, ja jestem Adacho, a to są spoilery dziewięćdziesiątego ósmego rozdziału mangi Dragon Ball Super. Jak myślicie, czy będzie Beast Gohan? Nie będzie. <laughs> Nie będzie Beast Gohana jeszcze w tym rozdziale. Wygląda na to, że każda minuta filmu dosłownie zwalnia coraz bardziej. Im bardziej zbliżamy się do końca adaptacji Super Hero, tym bardziej zwalniamy. Rozdział nie zakończy się Beast Gohanem i oprócz jednej sceny praktycznie, która mi się podoba, która jest dość sporą zmianą, oczywiście nie aż taką bardzo istotną, bo rezultat w zasadzie jest ten sam, ale generalnie zostały trochę pozmieniane wydarzenia w środku, to powiedziałbym, że nie jestem zadowolony z tego, co widzimy w tych spoilerach, ale mniej tego bajdurzenia. Spoilery zaczynamy w miejscu, w którym zakończyliśmy szkice omawiane przeze mnie trzy dni temu, czyli Krillin rzuca się na pomoc swoim kumplom, a Gamma dwa jest już gdzieś tam na orbicie okołoziemskiej i przygotowuje swój atak. Gamma dwa, identycznie jak w filmie, zaczyna krzyczeć, rzuca się w stronę powierzchni. W międzyczasie nasi bohaterowie próbują cały czas utrzymać w miejscu Cella Maxa. Na plac boju dolatuje Krillin, który ostrzega wszystkich, że będzie zaraz używał Taiokena, co czyni. Kolejny świetny kadr, w którym widzimy yy, zabawną reakcję Cella Maxa. Bro is flabbergasted po raz kolejny. Taioken to jest naprawdę świetna technika. Zwróćcie uwagę na to, że ona jest obecna praktycznie od samego początku Dragon Balla. No może nie od pierwszych odcinków, ale od początków Dragon Balla, od pierwszej serii. I ktokolwiek by to nie był, czy byłby to przeciwnik na ziemi, czy byłby to Frieza, czy byłby to Cell, czy byłby to ktokolwiek inny w Dragon Ballu Super, to Taioken zawsze działa i to jest po prostu niesamowite. Jedna z najsilniejszych, najbardziej przydatnych technik. Cell Max przyjmuje tego Taiokena z najbliższej odległości, jest oślepiony, w międzyczasie Gamma dwa zbliża się już właśnie na plac boju, zbliża się do powierzchni, wszyscy krzyczą tak samo jak w filmie: nadchodzi, uważajcie, dalej, zrób to! I tutaj wielka zmiana z tego, co widzę. Nie pod kątem wydarzeń, bo wydarzenie praktycznie rezultat jest taki sam, ale pod kątem emocji. Oczywiście spoilery wyglądają tak, że my do końca nie wiemy, w jakim momencie te kadry są wycięte, bo rozdział ma tam czterdzieści parę paneli, my dostaliśmy powiedzmy koło dwudziestu, więc dodać do tego jeszcze około siedmiu szkiców, to tak naprawdę z tych czterdziestu paneli, yy, które będą w rozdziale, mamy wgląd w około dwadzieścia pięć trzydzieści, zazwyczaj to tak wygląda. Więc nie wiem, czy między tą sceną, którą wam zaraz pokażę, a między kolejną sceną będzie coś jeszcze, czy będą tam jakieś dodatkowe emocje. Wydaje mi się, że może tak nie być, a jeśli tak nie będzie, to będę naprawdę bardzo zawiedziony. Do czego zmierzam? Cell Max jest widoczny z lotu ptaka, a w zasadzie z lotu Gammy dwa, który coraz bardziej zbliża się do swojego przeciwnika i reakcja Piccolo może sugerować, że już w tym momencie coś się dzieje nie tak, ponieważ Piccolo mówi, że niedobrze, coś się stało, Shimata! Cell Max na ostatnim panelu rusza się, jakby unika tego ciosu. Wyżej widzieliśmy, że tak naprawdę chwilę przed tym uderzeniem zauważa lecącego Gammę dwa i wygląda to tak, jakby dosłownie chwilę później Gamma dwa po prostu trafił w jego rękę. Na twarzy Gammy dwa widać no bardzo podobną mimikę do tego, co widzieliśmy przed chwilą, jak leciał z okrzykiem na ustach, ale tutaj wydaje mi się, że bardziej niż determinacja jest to po prostu szok. Szok, że Gamma dwa nie trafił. W zasadzie mieliśmy też podobną grafikę już jakiś czas temu narysowaną w jakichś tam materiałach promocyjnych, z tego co pamiętam.
Czyli Cell Max w dość charakterystycznej pozycji, jego ręka jest oderwana i Gamma dwa lecący, praktycznie przebijający się bez problemu przez jego rękę. Wiecie, dlaczego mi się to nie podoba? Jeśli by się okazało, że te trzy kadry, te trzy jakby panele, które wam pokazałem, one będą jeden po drugim, to bardzo odejmuje tej scenie, którą widzieliśmy w filmie, bo w, oczywiście w mandze nie usłyszymy kunsztu aktora głosowego, ale przecież pamiętacie, że w filmie to wyglądało tak, że Cell Max na początku blokował ten atak Gammy dwa. Gamma dwa zablokował się na jego przedramieniu i potem dopiero tym ostatnim wybuchem energii udało mu się przełamać przedramię Cella Maxa. Cell Max tak naprawdę blokował nadlatującego Gammę dwa z góry i dopiero potem tak naprawdę Cell Max musiał uznać wyższość Gammy dwa. A tutaj to wygląda w taki sposób, jakby ta cała sekwencja trwała ułamek, ułamek sekundy i Cell Max w ostatnim momencie zobaczył, że Gamma dwa leci, chciał się uchronić i po prostu Gamma nie trafił w niego i urąbał mu rękę bez żadnych problemów. Nie podoba mi się to. Po prostu mi się to nie podoba. Z dwóch powodów, takich najjaśniejszych dwóch powodów. Pierwszy oczywiście jest taki, że to, tak jak mówię, odejmuje tej scenie, bo odejmuje trochę bohaterstwu Gammy dwa. Gamma dwa tak naprawdę w, w scenie trafił w miejsce, w które chciał trafić, czyli powiedzmy w głowę Cella Maxa, w sensie leciał w tę stronę, tylko że Cell Max to zablokował. Tutaj to wygląda tak, jakby Gamma dwa zrobił dosłownie rozbieg o długości kilkudziesięciu kilometrów, leciał z, praktycznie z orbity okołoziemskiej i tak nie trafił w cel, w który chciał trafić. W cel, w sensie w Cella. To jest jedna sprawa. Druga taka, że Cell Max w tej mandze jest pokazywany jako po prostu przeciwnik słaby. Jest naprawdę słaby. To też jest kwestia, która będzie poruszana przeze mnie w kontekście kolejnych paneli, które zaraz wam pokażę, ale Cell Max jako przeciwnik, którego tak naprawdę rękę Gamma dwa zniszczył bez żadnego problemu, którego Goten i Trunks i dwie Gammy tak naprawdę obijały jak piłkę z pinballa w poprzednim rozdziale. Oczywiście mieliśmy potwierdzenie tego, że on dopiero się przyzwyczaja do swojej mocy, więc jest to troszeczkę inne spojrzenie na Cella Maxa, ale dalej zobaczymy, że Cell Max potrafi wyprowadzić silny cios i jednocześnie nadal przyjmuje duże obrażenia, więc to nie jest tak, że on jest po prostu nadal słaby. On już wygl- wygląda na to, jakby był w swojej pełnej mocy i nadal jest obijany. Jest po prostu przeciwnikiem, który według mnie nie miałby szans z Goku i Vegetą. Te słowa odnośnie tego, że Cell Max mógłby być silniejszy, w sensie Goku i Vegeta mogliby sobie z nim nie poradzić, dla mnie to po prostu jest, to brzmi już jak nieśmieszny żart. No ale idziemy dalej. Tutaj ewidentnie mamy przeskok, ponieważ Piccolo jest już w formie pomarańczowej i blokuje but Cella Maxa, który w filmie miał właśnie zamiar, w sensie Cell Max miał zamiar z- zgnieść, zdeptać Gammę dwa. Po sugestii Krillana Piccolo rośnie, ponieważ tutaj też zapomniał, że jest w stanie włączyć tę swoją gigantyczną formę, także mamy tutaj dosłownie to samo, co mieliśmy w filmie i piękny kadr, oczywiście, mimo tego, że nie jest to nowe wydarzenie, to naprawdę kadr w mandze, w którym Piccolo w końcu osiąga tę swoją maksymalną albo tę swoją docelową wielkość i podnosi nogę Cella Maxa, który traci równowagę i jednocześnie na jego twarzy jest szok wypisany. To jest naprawdę kadr, który wydaje mi się, że trafi na miniaturkę. Nawet jeśli nie tego filmu, To na pewno omówienia mangi, które będzie za dwa dni, dziewiętnastego, prawdopodobnie około godziny dwudziestej. Dalej widzimy krzyczącego Piccolo. Piccolo tak głośno krzyczy, że aż z jego ust leci <laughs> promień ki, oczywiście śmieje się. Piccolo jest w stanie strzelać promieniami ki z ust. No i zwróćcie uwagę na to, że Piccolo tak naprawdę tutaj y, tym promieniem z ust odrzuca Cella Maxa, który jest nie dość, że trafiony tym atakiem, mimo tego, że było powiedziane, że jest naprawdę bardzo szybki, mimo olbrzymich rozmiarów, to jest odrzucony kilkadziesiąt metrów dalej. Co się dzieje później? Widzimy scenę, w której Gohan przyjmuje Senzu od Piccolo i Piccolo mówi: Gohan, jesteś najsilniejszy, uratuj ten świat, pokaż swoją prawdziwą moc, a Gohan mówi hi. I tutaj mamy początek tych zmian, które mi się podobają, które naprawdę uważam, że są według mnie bardziej logiczne i też nawiązują do tego, co mieliśmy ostatnio w kontekście Pan, która nie nauczyła się jednak latać. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. W momencie, w którym Piccolo podaje Senzu Gohanowi, nagle jego ręka jest odrzucona przez atak Cella Maxa. Chłopaki są zdziwieni, ponieważ Cell Max pozbierał się zaskakująco szybko. Ten dystans kilkudziesięciometrowy, na jaki został wcześniej odrzucony, pokonuje w tak krótkim czasie, że Piccolo i Gohan nie są w stanie nawet zareagować. Cell Max atakuje i Piccolo, i odrzuca Gohana, który jest w formie Super Saiyanina. Mało tego, doskakuje nawet do Krillana i osiemnastki, tylko Krillan był w stanie się zorientować, że Cell Max pojawia się za jego plecami, także ta dwójka jest również zaatakowana. No i co się okazuje? Że to drugie Senzu zostało zgubione. Pierwsze Senzu zostało zgubione przez to, że Gohan go nie złapał i drugie Senzu zostaje wyrzucone w powietrze ze względu na to, że po prostu Cell Max wytrącił je z ręki Piccolo. Dalej mamy przerwę, ponieważ Gohan jest już w bazowej formie w przeciwieństwie do tego, co mieliśmy przed chwilą i mówi, że jeśli Senzu przepadnie, to będzie naprawdę kiepsko. I co się dzieje? Córka go wyprzedza. Po prostu obok niego, obok Gohana, który ma zamiar biec po to Senzu, biegnie nagle Pan, która rzuca się w przepaść za tą fasolką. Gohan stoi jak wryty, ledwo co zobaczył, że to jego córka, rzuca się w przepaść i przypominam, że ona w tym momencie jeszcze nie potrafi latać. Brak umiejętności latania nie trwa zbyt długo, ponieważ to właśnie w tej scenie Pan uczy się latać. Tak naprawdę zmusza swoje ciało, zmusza siebie do tego, żeby latać. Gohan krzyczy: Pan, lataj! No i Pan lata, no i <laughs> ja latam, ja gadam. Dodatkowo ratuje całą sytuację, mogłaby powiedzieć Pan. Pan, powiem wam, że naprawdę tutaj zyskuje w moich oczach. Wiem, że to jest yy, narysowana postać, ale w porównaniu do tego, co prezentowała w filmie, a i tak w filmie naprawdę postać trzyletniej Pan, która szczerze mówiąc, mogłaby jeszcze jeść piach, bawić się zabawkami w przedszkolu, czy nawet w żłobku, a naprawdę wykazała się bardzo dużą jasnością umysłu, no olbrzymią, nawet większą niż Gohan w momentach. To w mandze naprawdę tutaj to wygląda równie dobrze, mógłbym nawet powiedzieć, że czasami lepiej. Pan jest naprawdę inteligentną dziewczynką i tutaj ta scena odnośnie latania po prostu się pojawiła. Jakby w tamtej scenie, w której w filmie zaczęła latać, Tutaj to zostało zmienione, że Krillin ją uratował, to mieliśmy bodajże miesiąc temu. Więc to było pewne, że jeśli historia ma się zakończyć tak samo jak w filmie, a na końcu filmu Pan potrafiła latać, to gdzieś się tutaj będzie musiała nauczyć latać. Bardzo fajna zmiana, dodała trochę dynamiki, pokazała też Cella Maxa z lepszej strony, bo Cell Max pokazał tak, jak powinien pokazać, że nie jest przeciwnikiem, którym można po prostu tak, tak sobie rzucać i, i sobie nagle się uśmiechać na polu walki i sobie dać pół minuty na rozmowy. Nie, jesteśmy podczas walki tak naprawdę o los świata, więc Cell Max, który tutaj prezentuje wysoki poziom i niszczy naszych bohaterów do tego momentu, to jest coś, czego ja oczekuję. Gohan włącza formę Ultimate, mówi do Pan, żeby ta się oddaliła, a Pan mówi: dobrze i daj z siebie wszystko, tatusiu. Papa tutaj mówi nawet, tak jak zresztą ona mówi w japońskiej wersji. Wiecie co? Pan, która zachowuje się jako trzylatka, przypominam, w sposób tak świadomy, w porównaniu chociażby do tego, co mieliśmy w Majin Buu Sadze. Mieliśmy poświęcenie Vegety, Goten i Trunks chcieli pomóc Vegecie, to też była kwestia tego, że oni byli przesadnie pewni siebie i myśleli po prostu, że razem z Vegetą pokonają Majin Buu. Ale chodzi o to, że wtedy nie widzieli jakby całej sytuacji. I tak chcieli postawić na swoim, a tutaj Pan, ona jest oczywiście znacznie słabsza i nie byłaby w stanie dużo wnieść do walki, ale nie próbuje na siłę postawić na swoim, w sensie, że nie, tatusiu, nie mogę cię zostawić i tak dalej, nie zachowuje się jak rozbeczane dziecko, tylko nawet z uśmiechem na ustach mówi: dobrze, daj z siebie wszystko, tato, i odlatuje, a w zasadzie to Gohan odlatuje. I tu mamy scenę, w której Gohan już w pełnej mocy jest w stanie wyprowadzić potężnego podbródkowego, ratując tym samym Piccolo przed atakiem Cella Maxa. Mamy tutaj chyba nawiązanie do Cell Sagi, bo tam też była scena, w której Gohan S S J dwa w ten sam sposób wyprowadził, albo w podobny sposób wyprowadził podbródkowego w stronę Cella. Chwilę później w leżącego Cella Gohan wyprowadza kanonadę Ki Blastów, te trafiają, Gohan poprawia jeszcze jednym dużym atakiem i to sprawia, że Cell Max wpada w dół. I nasi bohaterowie mają chwilę na rozmowę. Oczywiście w tamtym momencie Piccolo zebrał wszystkich w jedno miejsce, tutaj dzieje się tak samo. No i mój największy zawód, w zasadzie dwóch, jeden z dwóch największych zawodów, oprócz tego, że poświęcenie Gammy dwa zostało tak skrócone, jeśli faktycznie widzieliśmy je w tej, w pełnej wersji, to to, że rozdział kończy się w tym momencie. Rozdział kończy się w momencie, w którym Cell Max wzlatuje z tej dziury, nasi bohaterowie patrzą na niego i Piccolo mówi: nadchodzi. I to jest wszystko. Nie ma Gohana bestii. Mało tego, nie ma nawet początku tej sceny, w której Gohan ładował swoją ki, nasi bohaterowie już tam leżeli nieprzytomni i tylko Piccolo z nim walczył. To wszystko będzie w kolejnym rozdziale, ale nie jestem w stanie sobie wyobrazić, żeby w następnym dziewięćdziesiątym dziewiątym rozdziale nie było Gohana bestii. Nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. Mimo tego, że troszeczkę to tempo wygląda tak, jakby było zwolnione, to według mnie nie jest niemożliwe, żebyśmy w przyszłym rozdziale nie mieli i tej walki, i Gohana Beasta, i jeszcze pokonania Cella Maxa. Wiem, że to byłoby dość dużo, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że w tym rozdziale praktycznie nie mieliśmy nic. Mieliśmy tylko poświęcenie Gammy, które zostało już zapowiedziane ostatnio.
Więc w gruncie rzeczy to tutaj się za wiele nie wydarzyło. Aczkolwiek w zależności od tego, jak Toyotaro narysuje tę walkę jeden na jednego Piccolo w formie giganta pomarańczowego z Cellem Maxem, kiedy już reszta leży nieprzytomna, a Gohan po prostu patrzy, jak Piccolo obskakuje Manto. W zależności od tego, jak, jak Toyotaro to potencjalnie skróci, to mielibyśmy jeszcze miejsce na to, żeby Gohan Beast pokazał coś innego niż samą transformację, no nie? W sensie, żebyśmy jeszcze zobaczyli Gohana Beasta w akcji. Mimo wszystko uważam, że ta teoria z setnym rozdziałem jako końcem s- sagi Super Hero nie jest wyrzucona do kosza, bo saga może się zakończyć w połowie rozdziału, a drugą połowę mie- będziemy mieli poświęcone na rozpoczęcie nowej sagi. Pamiętajcie, że jeszcze mamy tak naprawdę gadaninę po tym całym wydarzeniu, więc to też prawdopodobnie trochę zajmie. Jeśli jeszcze stwierdzą, że chcą dodać tę scenę po napisach, czyli końcówkę walki Goku i Piccolo, to też pewnie coś jeszcze zajmie. Ale w przypadku Gohana Beasta ja nie chciałbym się szczególnie spieszyć, bo uważam, że Gohan Beast jest na tyle deficytowym towarem, że tak powiem, i na tyle było go mało w filmie, jeśli chodzi o jego ruchy, jeśli chodzi o czas tak naprawdę na, na ekranie, że im więcej byłoby go w mandze, tym lepiej. Nawet jeśli mielibyśmy to, na to poświęcić jeszcze dodatkowy miesiąc. Nawet jeśli by się okazało, że w następnym rozdziale mamy tylko transformację, czyli w dziewięćdziesiątym dziewiątym kończymy transformacją, a cały setny rozdział to jest walka bestii z Gohan, z Cell Maxem. Ja bym to przyjął, ponieważ tak naprawdę według mnie Orange Piccolo i Gohan Beast to są dwie najważniejsze rzeczy z tej całej sagi, odnośnie których powinniśmy się dowiedzieć więcej, odnośnie Piccolo się jeszcze nie dowiedzieli, nie dowiedzieliśmy za dużo, ale jeśli mielibyśmy okazję, żeby zobaczyć więcej bestii, to ja bym to przyjął. Tak czy siak, co o tym sądzicie? Na pewno było tutaj kilka fajnych kadrów, zwłaszcza ten z Piccolo, który trzymał nogę Cella Maxa, ale to poświęcenie Gammy dwa. Jeśli ono zostanie w ten sposób skrócone, nie jestem tego fanem. Powiedziałbym nawet, że jestem tego dużym antyfanem, ale scena z Pan i zmienienie trochę tej sekwencji, w której ona, ona się nauczyła latać, według mnie na delikatny plus, ale w gruncie rzeczy to jest tylko zmiana kosmetyczna. Tyle ode mnie, mam nadzieję, że wam się podobało, życzę wam miłego, spokojnego popołudnia, zostawcie lajka, jeśli wam się podobało, suba, żeby niczego nie przegapić, omówienie rozdziału za dwa dni, a jutro prawdopodobnie, a nie powiem wam, <laughs> hahaha, nie powiem. <laughs> Trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.